Witam Państwa, zapraszam na kolejny cmentarz. Znajdujemy się nadal w Szerzynach. Tym razem jesteśmy na cmentarzu trzydzieści jeden. Cmentarz wojenny numer trzydzieści jeden Szerzyny, zaprojektowany przez Johanna Jagera na planie kwadratu powierzchni trzysta dwadzieścia metrów kwadratowych. Pomnik centralny cmentarza to wysoki na około pięć i pół metra krzyż z, kamien-, z kamiennych ciosów, stojący na prostopadłościa-, prostopadłościennym prostoko-, postumencie wykon-, wyko-, wkomponowanym w, w linię tylnego ogrodzenia. Znajduje się na nim tablica inskrypcyjna z, z tekstem autorstwa Hansa Hauptmanna, odnowiony środków budżetu korporacji. W pięciu mogiłach zbiorowych i szesnastu pojedynczych spoczywa dwudziestu sześciu żołnierzy armii austro-węgierskiej, dwóch żołnierzy armii niemieckiej, czyli pruskiej, osiemdziesięciu dziewięciu żołnierzy armii rosyjskiej. English speaking, paruski i Deutsche Sprache. I oczywiście te, teraz Szerzyny mapa i, i plan tego cmentarza. A więc tu się wchodzi. Tu nie będę oczywiście, bo tu mniej więcej główny. A więc nie da rady, nie, inaczej nie będzie, myślę, że... A więc ten cmentarz jest bardzo zarośnięty. Nie wiem, miesiąc temu był może wykaszany, bo trawa widzę świeża. Nie jest aż tak elegancko zadbany, ale teraz pójdziemy do rogu. osiemnastu żołnierzy rosyjskich. Pomnik oczywiście tego wszystkiego wygląda tak. Dalej tam mieszkają, tu jest las. dwudziestu pięciu żołnierzy rosyjskich. Tak, żeby y, pójść, żeby nie. Tu jeden niemiecki żołnierz, jednostka chyba. Johann Ryt-, Rytier. Idziemy jeszcze w drugi róg. Później dwudziestu dwóch żołnierzy rosyjskich i las. A więc Emil Cima.
szesnastu żołnierzy rosyjskich, jeden Rosjanin, piętnastu austro-węgierskich żołnierzy i ostatni rząd, to już pojadę z jednej na drugą stronę. Jeden nieznany, jeden nieznany, na dole pewnie jednostka, w której był, służył. Leopold Schmidt, Michael Kopko, znicze są, to Waldes, Walderheten, Waldersrauschen spielt um unser frühes Grab in der Toten Sommer Lauschen Gott, Gottes Steine mild herab. Sobie dacie radę rozszyfrować. Infrot. Najgorsze będzie, bo tu pokrzywy. Jakoś trzeba będzie wejść. Franz Duda. dwudziestego czwartego grudzień tysiąc dziewięćset czternasty rok. Zmarł w Wigilię. I dwóch e, żołnierzy rosyjskich i ostatnia mogiła. Rudolf Hauser in Szerzyny. Cmentarz trzydzieści jeden. Aby ktoś chciał, oczywiście zresztą i tak będzie podpisany każdy jeden. Tu się wychodzi i ten cmentarz już chyba jest ostatni w tym miejscu. Zobaczę, jak będzie kolejny. To kolejny to już będzie w województwie podkarpackim chyba. dwudziestka ósemka. Zależy jak daleko, czy pójdę i tak dalej. Na razie jest to, co jest. Cmentarz jest zaniedbany, przynajmniej na razie, ale był wykaszany, bo trawa jest świeża, raczej nowa. A więc jeszcze raz.
To co widać, droga tędy, droga polna jest. To około jest dwieście metrów drogi polnej. Tędy się idzie w dół i do głównej drogi. A więc tu chyba trzeba się już pożegnać. To już ostatni cmentarz Szerzyna. A więc dziękuję Państwu za uwagę i do zo!